Dobra.
No to dajesz. Trzymam kciuki.
Daleko.
Tobie nadzieja. Wbij to.
Yeah!
I co? Fajne?
Tak.
No.
O, muka!
Ela.
Tak.
Delikatnie dotknij aparat. Gdzie jest? Tu jest aparat. No, delikatnie. Jeszcze raz, delikatnie.
Wszystko było.
Druga ręka też. Widzisz buraki?
Po jednym rządku.
Widzisz je? Tak? No to teraz możesz zrobić zdjęcie.
To jest buraki.
No.
Popatrz, jakie tło ładne.
O tak, o tak.
Ważne jest tło, wiesz?
Ja tu widzę, że Filip pracuje. Filip pracuje, top model. Pomachajcie, Emila wam zrobi zdjęcie. Pomachajcie do Emilii.
Chodź, Dawid, chodź, trzymaj.
I pole, i pole.
Tak, i Lolek.
Tu.
Tak. Co robisz?
Ogrody kostki.
Mhm. I co tu można robić?
Ładnie to.
No właśnie. Jest! No, brawo. Czy ty lubisz grać na tablecie? Co? Lubisz grać? Mhm. No to graj sobie dalej, okej.
Ej, będę najśmieszny.
Lubisz grać na tablecie?
Tak.
Lubię tablecie grać, lubię.
Tak, ja lubię.
A co lubisz, Emila?
Kito. Te.
O to chodzi.